Jay, turn it up a little.
Witajcie, dzisiaj Wam pokażę, co powinniście zrobić raz w tygodniu, żeby Wasz rower jeździł jak najlepiej. Nagrywam to dosłownie gdzieś godzinę przed wystawieniem tego, bo w sumie to zapomniałem, że dzisiaj jest środa, a właśnie próbuję nagrywać co środę. Więc przechodzimy do filmiku. Dobra, więc na początek oto jest rower. Jak wspomniałem w zeszłych filmikach, jest to Mondraker Foxy w rozmiarze L. No więc to jest mój rower. Fajnie wygląda. Fajne jest to, że nie widać w nim żadnych kabli, jedynie tutaj na kierownicy, ale wszystko, patrzcie, jest schowane do środka ramy, więc nic nie widać. Dla mnie trochę to jest problem, bo ciężko ogólnie te kable jest przedostać z kierownicy na przykład do hamulca lub do przerzutki, ale rzadko to robię, więc też to nie jest jakiś ogromny problem. Dobra, więc na początek lubię sprawdzać wszystkie śrubki, czy są dokręcone, bo często w każdych rowerach w sumie mi się odkręcają śrubki. Nie wiem dlaczego. <laughs> Też w sumie prawie jeżdżę codziennie, więc pewnie od tego się mi odkręcają, od tych wszystkich wibracji, bo jest na pewno ich więcej niż w normalnych rowerach, które nie są jeżdżone tak często. No więc sprawdzam wszystkie śrubki newtonometrem, ale jak tutaj możecie zobaczyć, wszystkie śrubki są zaznaczone takim markerem i tu już widzę, że ta śrubka się leciutko poluzowała, ale pozostałe są właściwie nietknięte. Tu już na górze nie mam nic pozaznaczane. Warto też właśnie sobie pozaznaczać to wszystko tym markerem, żeby potem na trasie móc sobie sprawdzić, czy nic się nie odkręca i żeby nagle nie skończyć, że koło odleci albo <laughs> coś w tym stylu. Dobra, więc robię to wszystko newtonometrem, bo impulsy <laughs> nie wiem dlaczego, ale zawsze gubię. Na pewno gdzieś są po chacie rozwalone, rozłożone, więc no, ale klucz dynamometryczny mam i te nasadki na ten klucz też mam, więc sobie wszystko dokręcę właśnie tym kluczem. Ustawiam na daną siłę. Tutaj pokażę Wam rozpiskę, jaką mam. Fajne jest właśnie to w tych dużych markach, że rozpisują wszystko, jak powinno być, z jaką siłą powinno być dokręcone. Dobra, więc następnie lubię przejść do sprawdzenia hamulcy.
Czy wszystko dobrze działa i potem ciśnień w amortyzatorach i ciśnień w oponach. Dobra. Nic się nie zmieniło i teraz amortyzator przedni. Tutaj listę, co powinniście sprawdzić i w jakiej kolejności. Tam po prostu kolejność to jest nieważne, ale może być. Dobra, więc to tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie i no, widzimy się w następnym filmie.